Siemanko, witajcie w tym filmiku. Zobaczcie, co mam. To jest duża sekcja pompy wtryskowej C P cztery kropka jeden do tego wspaniałego Volkswagena Caddy dwa zero T D I. Ten cudowny przedmiot ma sprawić, że więcej robki będzie w układzie Common Rail tego silniczka, a więcej robki to więcej newtonometrów i więcej koni mechanicznych. Zapraszam do montażu. Tak, brakowało nam paliwka na samym początku, jak wleciała tutaj duża turbina i chłopaki z Akumoda zrobili softa. Niestety paliwka brakowało i trzeba było zejść troszeczkę. Nie pamiętam, czy z dawką, czy z ciśnieniem, czy z jednym i drugim. Po prostu trzeba było troszeczkę ukrócić tutaj jego zapędy, bo sprężynka <laughs> wyskakiwała. Niestety był błąd za niskiego ciśnienia na szynie. I miejmy nadzieję, że nasz dzisiejszy zabieg rozwiąże te problemy. A powiem wam tak, to Caddy podawało wtedy, uuu, kurde, nieźle. Także myślę, że tutaj odblokujemy troszeczkę potencjał na parę dziesiąt dodatkowych koników mechanicznych. Tutaj jest nasza pompa C P cztery kropka jeden, to jest to nowa pompa. Ja tę pompę zamontowałem w tym roku, to jest nówka sztuka. Tutaj mamy naszą sekcję tłoczącą. Wyjmuję dekielek, rozkręcam to, umyję to najpierw, żeby przy rozbieraniu nie dostały się tam żadne zanieczyszczenia. Wkładam nową sekcję, odpowietrzam układ i ogień na tłoki. Prościzna. Tak jak widać, to wszystko błyszczy nowością, to jest nówka sztuka. Nie zdążyła się nawet dobrze zakurzyć ta pompa. A już ją modyfikujemy, haha. Odkręcam przewodzik paliwkowy, ale mocno dokręcone. Kto to tak mocno dokręcił? Jakiś bandyta. Dobrze, paliwko wykręcamy. Podłożę zaraz tam szmateczkę, żeby tu się nic nie, żeby tu się nic nie polało brzydkiego. Położymy sobie klucz po chamsku. Lecimy z koksem. <laughs> Z koksem. O, ale idzie. Ale idzie. Ale urwał. Ale urwał. Bardzo lekko się odkręcają te śrubeczki. No, zależy, w jakiej pozycji akurat jest tłok w tej chwili, czy jest w górze, czy w dole. To będzie się to kręciło albo lekko, albo nieco ciężej. Dobrze. No i tak trzeba przytrzymać na koniec, jak już ten gwint się będzie kończył, bo ta sprężyna nam pręży. Oho, kurde, nieźle pręży. Wezmę sobie coś, żeby tu przytrzymać. Ja nie wiem, czy nie jest w pozycji tłoczenia w tej chwili, bo pręży dosyć mocno.
Żeby nam to nie wystrzeliło to wszystko w kosmos. No, mocno napiera. O, odpuściło. Przy składaniu zrobimy trochę inny myk, po prostu ściągniemy to dłuższymi śrubkami najpierw, a potem wymienimy śrubeczki i wyjmujemy naszą starą sekcję. Śrubki od razu wyjmę, odłożę. Zobaczcie, pokażę Wam od razu, co się dzieje w momencie, kiedy zapowietrzycie pompę i co się stanie, kiedy przekręci Wam się plunger. Zobaczcie, to jest jakby tłoczek, który popycha sekcję tłoczącą, który tutaj wykonuje całą robotę. On na końcu ma taką rolkę, widzicie? To jest wszystko nowe, ta rolka jest w stanie perfekcyjnym, chociaż tutaj już, już jakaś ryska jest, kurde. O cholera. To jest taki plunger. Chodzi o to, że krzywka, która tam jest, ona jest płaska. Ona idealnie jest dopasowana do tej roleczki. W momencie, kiedy nastąpi taka sytuacja, że pompa się zapowietrzy, może być tak, że ona się obróci. Tu nie ma nic takiego, co by trzymało w odpowiedniej pozycji ten tłoczek. Jeśli on się obróci, to zaczyna tutaj trzeć o krzywkę wewnątrz i następuje bardzo szybka śmierć. Kurczę, widzę, że ten tłoczek nie ma, ten tłoczek nie ma powłoki D L C, ale działa. Nie widzę, czy był porysowany jakiś. Wkładam go. Jak będę go wkładał, jak go wkładacie w ogóle i on jakby go ustawiacie, to czuć, że on tak się zatrzymuje w tym odpowiednim miejscu. I tak ma być. Następnie po złożeniu pompy trzeba odpowietrzyć. Koniecznie procedurę zrobić odpowietrzenia, żeby to nie zapracowało na sucho, bo nawet nie będziecie wiedzieć o tym, że wasza pompa umiera. Tam jeszcze dwa o-ringi, je wstawimy nowe. Porównajmy sobie szybko plunger, sekcję tłoczącą tuningową versus seryjna. To jest seryjna. Tak jak widać, seryjna ma powłokę D L C, ta tuningowa już nie ma, ale to nic. Bo tak jak widać, że już nowa pompa też nie ma powłok. sześć i pół milimetra mamy w serii. Tymczasem wkładamy, moi mili, siedem i pół milimetra. Czyli mamy milimetr więcej, milimetr większy, większą sekcję tłoczącą. Z tego co zauważyłem, ta sprężyna, która jest w tej sekcji, też ma grubsze zwoje, bo tutaj zwój mamy cztery i pół, tak? cztery i pół? trzy i pół milimetra, a tutaj mamy A, wydawało mi się to samo, tak? Tu mamy to samo. To czemu mi się wydawało? Chrisie! Chrisie, ty urwisie. Dobra, sprężyny są takie same. Po prostu takie złudzenie optyczne. E, wkładam o-ringi na swoje miejsce, składam to i ogień na tłoki. Użyję sobie teraz takiego patentu trochę. Dobra, wkładam sekcję większą. O, tu już zdejmę kapturek. Kapturek już niepotrzebny. I zrobię tak, że użyję dłuższych śrubek do przytrzymania mi tego po prostu, żeby to nie latało, też żeby mi się prosto skręcało. O. A następnie jak tymi już dociągnę, to wtedy będę już wkręcał te mniejsze. I cyk, skręcanko. Tylko bez większej turbiny to nie róbcie takich modyfikacji, bo to nie ma sensu, co nie? Najpierw powietrze dokładacie, potem ropę, potem pyszną ropę. Pyszniutki olejek napędowy. Mm. Jak w traktorze. Teraz trzeba odpowietrzyć układ paliwowy. Najlepiej kompem. I tak zresztą zaraz uczynię. Tylko aby nie odpalać na sucho. W cudzysłowie na sucho oczywiście. A tak sobie K T S-em zrobię. A może K T S-em, a czemu by nie? Funkcje specjalne. Odpowietrzyć układ paliwowy. Układ paliwowy zamknięty. Napełniony. O, jest do pełna, pełna. Lecimy z koksem, mordo. Silnik wyłączony, zapłon włączony. Tak też oto mamy. Ogień na tłoki. Rozpoczęcie, start. Proszę start. O! Bulbul robi. Tam po prostu pompa elektryczna przelewa paliwo przez C P cztery. To jest wszystko. W C P cztery C P cztery to jest najprostsza pompa, jaka tylko może być. Jest tłok, zawór wlotowy, zawór wylotowy. Więc jeśli coś pcha przez nią olej napędowy, to po prostu przez nią przepycha i tyle. Napełnia ją ropą. Wszystko. To jest całe, całe odpowietrzanie. No to, to proces polega na tym, że on na trzydzieści sekund włącza pompę paliwa elektryczną. Można równie dobrze zrobić to samo bez komputera i też odpowietrzycie i też będzie dobrze. Chyba chwila prawdy w takim razie. Spróbuję go odpalić na tej dużej sekcji. Zobaczymy, co będzie. Czy nic nie wybuchnie. O, kuplung, kurde. Jeszcze raz.
O, jakiś bulbont, ale chodzi ładnie, wszystko jest ok. Dobra, wartości rzeczywiste patrzymy i szukamy ciśnienie. Jezu, polskie znaki. Układ ciśnienia, wysokiego ciśnienia zadane i aktualne. To mnie ciekawi. O! Kurde, czterysta barów na wolnych obrotach? Spo- weź się uspokój, mordo. Co tu się dzieje? Kurde. Zobaczymy przebieg czasowy. Co nam będzie pokazywało, czy będzie się pokrywało. Uwaga, dodam trochę gazu. Czy tu żadne chocki, klocki nie będą się pojawiały? Wiecie, o co chodzi. Trzeba zobaczyć, czy będzie szło. Ej, chodzi ta sekcja. O. Ciśnienie, wartość zadana. O, tu, tutaj widzicie, to przekroczył wartość zadaną, bo niebieskie to jest zadana, a czerwone to jest rzeczywista. Ale on nabija to ciśnienie. Jak szalony. No ale to czujnik ciśnienia na szynie i jakby to kontroluje cały czas na bieżąco. No właśnie, zobaczmy wysterowanie zaworu. Eee, wysterowanie zaworu ciekawe jakie jest. Kurczę, nie sprawdziłem przed, cholera. Eee, zawór. <laughs> Dozurujący AdBlue, fuck you. Układ wysokiego ciśnienia, wałek rozrządu. Hmm. Jak on będzie opisany? Paliwa. I... Układ, czujnik, układ wysokiego ciśnienia, uchyb. O, to może to będzie to. Uchyb regulacji. O, jednostka dozowania paliwa, wysterowanie. Uchyb regulacji, nie wiem co to jest, ale niech będzie. No i dobra. Co będzie? Układ wysokiego ciśnienia, uchyb regulacji, jednostka dozowania paliwa, wysterowanie. trzydzieści procent do pięćdziesięciu procent teraz. Ciekawe ile bez tego. Układ wysokiego ciśnienia paliwa, uchyb regulacji. Ej, spoko. Trzeba wgrywać softa i grzać z tym gruzem. Jest dobrze. <laughs> Sprężynka nie świeci. Sekcja chodzi. Uuu. Dobra, słuchajcie, przed chwilą wgrałem mu ten najmocniejszy soft, który miałem, na którym wywalało mi sprężynkę, czyli brakowało paliwka.
Eee, no i na razie wrażenie jest takie, że kopię jak cholera, tak? Że zaraz wyjadę poza miasto i zrobimy jakiś pomiar, pomiar mocy. Jestem ciekawy, co wyjdzie. No jest dosyć gorąco, bo mimo że jest wieczór, to jest prawie trzydzieści stopni na podwórku. Jest ciepło. No i mamy teraz takie kulturalne sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni, czterysta pięćdziesiąt newtonometrów, a przedtem było sto dziewięćdziesiąt, czyli dziesięć koni tutaj przyrosło sobie. Ja wiem, że to może będzie brzmiało bez sensu, bo w sumie nie wiem, jaki miałby to mieć sens, jak to uzasadnić. Znaczy mam parę pomysłów, jak to uzasadnić, ale ogólnie ten samochód w pełnym zakresie swoich obrotów zmienił swoje zachowanie po wymianie tej sekcji tłoczącej w pompie, bo elastyczność silnika w pełnym zakresie obrotów poszła na plus, nawet tutaj w niskich partiach. Nawet to prozaiczne ruszanie ze świateł, gdzie wiecie, jak to w tych C R-ach jest, że jak troszeczkę za mocno spadną obroty, to on potrafi zgasnąć. W tej chwili on ma takiego po prostu kopa jakby większego. Jest w stanie sobie, nie wiem, podbić to ciśnienie, większy ma zapas tej, tego paliwa, więc jakby na te dziesięć koni to ja bym nie patrzył, które doszło, tylko bym patrzył na to, że w całym zakresie jakby wydajność tego dawkowania paliwa chyba wzrosła, bo po prostu stał się bardziej elastyczny. Reakcja na pedał gazu jest bardziej taka odczuwalna, agresywna. Ogólnie zajebiście. No bardzo, bardzo duży plus modyfikacja jak na chwilę obecną. A wiadomo, że jeszcze dopiero będziemy teraz robić sofcika po więcej koników, nie morskich, mechanicznych. Chcę Wam pokazać dwa logi z autotunera jeszcze na koniec tego odcinka, bo jeszcze tutaj nie będziemy robić mocy, ponieważ trzeba zrobić wydech w tym samochodzie i zobaczcie. Tutaj mam log, który był tam bezpośrednio, powiedzmy, zrobiony po zamontowaniu tego większego turbo. I tutaj było zadane troszeczkę, jakby to powiedzieć, wyższe dawki paliwa były, czyli zapotrzebowanie na paliwo było nieco większe. Zobaczcie, co tutaj się działo. Co tutaj się działo z ciśnieniem. Patrzcie, jak poszatkowane w dolnym zakresie, ale tu w zakresie tysiąc sześćset, dwa trzysta, tu gdzie turbo tak naprawdę spuluje najbardziej, patrzcie, jaki mamy dołek. Tutaj mamy dołek.
Natomiast później idąc, zobaczcie, tutaj dwa tysiące siedemset obrotów, mamy takie zafalowanie ciśnienia. Wiecie, to jest dosyć wolne próbkowanie, w rzeczywistości tu może być niezła kaszana. Gdybyśmy mieli lepsze próbkowanie, byśmy widzieli, co tu się dzieje, ale na pewno był jakiś spadek, być, mógł to być większy dołek. Tutaj znowu górka, czyli problem z wysterowaniem. Natomiast duży problem się stał tutaj już przy czterech tysiącach trzystu. No tu trochę było przegięcie, bo tu do czterech tysięcy ośmiuset było pociągnięte. W każdym razie no tu cztery czterysta obrotów znowu był jakiś dół i ledwo to się udało podbić. Natomiast ten sam log, ten sam program, ten sam soft, tylko że na plungerku, zobaczcie, na plungerku już zmienionym na większej sekcji. Zero problemu tutaj w dolnym zakresie. Patrzcie, nie ma tego dołka. Tutaj to jest mniej poszatkowane, tak szybko Wam przerzucę tylko, zobaczcie. Przerzucam. Stary plunger, nowy plunger, stary plunger, nowy plunger. Tutaj mamy te dwie linie, to jest zadane ciśnienie i rzeczywiste. No to czerwona to jest zadane, rzeczywiste to jest ta zielona. I tak jak widać, że tu po zmianie plungera no jest rewelacja, po prostu podąża do końca. Nie ma tutaj, patrzcie, to zachwianie tutaj przy trzy czterysta, przy cztery czterysta, no tu cztery pięćset, tu jest taki delikatny tylko pipek, natomiast tutaj patrzcie, jaki był, jaki był dół. Jeszcze porównam sobie tylko injection quantity. Injection quantity, jak to było? Czy w obu przypadkach jest takie sam, taka sama dawka zadana? siedemdziesiąt cztery dwadzieścia pięć. No, jest to samo zadane w obu, w obu po prostu, w obu plikach mieliśmy taką samą zadaną dawkę, także ładnie widać, jak po prostu nie wyrabiał. Tu ładnie widać, jak no mamy przy spulowaniu ta dawka, co nie, musi dostać cios taki trochę tego paliwa, żeby zaspulować. No i tu po prostu nie wyrabiała ta sekcja tłocząca, nie wyrabiała ta pompa. A to była nowa, seryjna pompa. Także ładnie tutaj logi nam pokazują, wyrównało się. I ogólnie, tak jak Wam wspomniałem, no samochód po prostu jeździ po prostu lepiej, bardziej płynnie przyspiesza, lepiej się tym jedzie, lepiej, lepiej zapierdziela. Yy, tam powiecie, że teraz dopiero dwieście, a wcześniej ja mówiłem, że jest dwieście. Yy, tak, tam było dwieście siedem koni mechanicznych, tylko to był jeszcze inny programik wgrany, taki mocno dymiący. Ja go, że tak powiem, wywaliłem, znaczy wywaliłem, zmieniliśmy potem ten sofcik na taki mniej dymny, żeby to było cywilizowane i stroimy jakby już z tego punktu wyjściowego, żeby ten samochód robił moc, ale też nie był jakimś kopciuchem nie wiadomo jakim zatruwają-, znaczy zatruwającym. Nie chodzi o zatruwanie, po prostu chodzi o żywotność silnika, żeby nie dymił jak cholera, tam delikatnie jak zapruszy, to będzie ok przy pełnym bucie, ale nie tak, żeby kurde każde przyspieszenie ze świateł to zostawia za sobą smugę, bo po prostu wpływa to na żywotność silnika.
I tyle. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Narka! <laughs> Narka, papa!